Maryja, U Twego syna, Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrieleison, Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, Oddać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Gdy Jezus wszedł do Kafarnaum, zwrócił się do niego setnik i prosił go, mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: Przyjdę i uzdrowię go. Lecz setnik odpowiedział: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Jasnogórska Królowo Polski, idziemy wraz z Tobą z radością na spotkanie Pana. Dziś, na początku okresu Adwentu, Słowo Boże prowadzi nas do Kafarnaum. Jak wyjaśniał Orygenes, nazwa tej miejscowości znaczy miejsce pokrzepienia. Idziemy do miejsca pokrzepienia, gdzie Jezus to miasto wybrał na miejsce swej działalności publicznej. Tu powołał swoich uczniów. Tu zamieszkał w domu Piotra i tu nauczał. Stąd wyruszył głosić prawdę o Królestwie Bożym. To tu wygłosił słynne mowy eucharystyczne, które tak bardzo zgorszyły ludzi. Tu miał początek pozytywna wieść, którą świat żyje i którą przekazuje, przekazywana już od ponad dwóch tysięcy lat. Jasnogórska Królowo Polski, idziemy wraz z Tobą z radością na spotkanie Pana. W dzisiejszej Ewangelii mamy do czynienia z bardzo szlachetnym człowiekiem. Chociaż nie jest wierzącym Żydem, ale rzymskim setnikiem. To jednak dowiadujemy się o nim samych dobrych rzeczy. Starszyzna żydowska daje o nim świadectwo, że miłuje naród żydowski, co z pewnością było rzadką cnotą wśród Rzymian. A do tego zbudował Żydom synagogę. A to świadczy o tym, że szanował ich wiarę i pobożność. Poza tym jego dobre serce można poznać po tym, jak traktuje swojego sługę. Zwykle ludzie zwracali się do Jezusa we własnych potrzebach, prosząc Go o uzdrowienie. Jeśli nie prosili o cud dla siebie, to czyni to dla nas, dla swoich najbliższych, syna lub córki.
Tylko ten jeden raz widzimy człowieka, który martwi się o swojego sługę i używa swoich znajomości i wpływów dla ratowania człowieka niższego stanu. Rzecz zupełnie niebywała na tamte czasy. Jasnogórska Królowo Polski, idziemy wraz z Tobą na spotkanie z Pana. Ostatni motyw dzisiejszej Ewangelii to niemal klucz do jej zrozumienia. Chodzi o jeszcze jeden przejaw postawy setnika, która wyraziła się słowami: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój. Pomimo że był setnikiem, czyli osobą pełniącą odpowiedzialną funkcję w armii, to jednak był człowiekiem głębokiej pokory. Znał swoje miejsce. To był powód, dla którego nie tylko nie ośmielił się osobiście pójść do Jezusa, ale wręcz prosił Go, aby nie fatygował się z przyjściem do Jego domu. Wielu innych nieraz pchało się do Jezusa, krzyczało za Nim, domagając się łaski. A ten człowiek był przekonany, że wystarczy jedno słowo Jezusa, wypowiedziane nawet z daleka, aby jego sługa został uzdrowiony. Jasnogórska Królowo Polski, idziemy wraz z Tobą z radością na spotkanie Pana. Dziś w liturgii słowa, kiedy słyszymy o tym poganinie, który choć był oficerem wojskowym, to miał prawe sumienie, bo z troską odnosił się do swojego sługi. Możemy powiedzieć, że to był człowiek prawego sumienia, choć był poganinem. Maryjo, trwając tu przed Tobą na tej modlitwie apelu jasnogórskiego, przypominają nam się słowa świętego Jana Pawła drugiego, wypowiedziane tu, na tym miejscu osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, że mamy być ludźmi sumienia, bo to znaczy czuwam. Święty papież dalej mówił do nas, czuwam to znaczy, że staram się być człowiekiem sumienia, że tego sumienia nie zagłuszam i nie zniekształcam. Nazywam po imieniu dobro i zło, a nie zamazuję. Wypracowuję w sobie dobro, a ze zła staram się poprawić, przezwyciężając je w sobie.
Jasnogórska Królowo Polski, idziemy wraz z Tobą na spotkanie Pana. Jako człowiek sumienia prawego sumienia nazywamy po imieniu dobro i zło. Dobrem jest prawda, że Bóg stworzył człowieka jako mężczyznę i kobietę. Powołał go do miłości małżeńskiej, w której mężczyzna opuszcza ojca i matkę i łączy się ze swoją żoną i stanowią jedność nierozerwalną aż do śmierci. To Bóg obdarzył ich zadaniem, że z tej miłości mają przekazać życie. Bądźcie płodni i rozmnażajcie się, zaludniajcie ziemię. Ponieważ rodzice przekazują swoje życie dzieciom, oni są także pierwszymi ich wychowawcami. Złem jest narracja, jaką próbuje narzucić nam dzisiejszy świat poprzez propagatorów ruchu L G B T i ideologii gender, który głosi, że człowiek ma wybierać sobie płeć, że związki homoseksualne, lesbijskie czy transseksualne mają mieć takie same prawa jak małżeństwo mężczyzny i kobiety. Jak również in vitro, czyli sztuczne zapłodnienie człowieka, stawia się na równi z naturalnym przekazaniem życia w małżeństwie. Jasnogórska Królowo Polski, idziemy wraz z Tobą na spotkanie Pana. My, Twoje dzieci, wypracowujemy w sobie dobro, staramy się ze zła poprawiać i nie tolerujemy zła, ani się z niego nie rozgrzeszamy i nie idziemy za propagatorami nowomowy, ale zło nazywamy po imieniu i w sobie je przezwyciężamy. To święty Jan Paweł drugi tu, do młodych ludzi zgromadzonych powiedział: moi drodzy przyjaciele, do was należy położyć zdecydowaną zaporę demoralizacji, zaporę tym wadom społecznym, które ja tu nie będę nazywał po imieniu, ale o których wy sami doskonale wiecie. Musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. Doświadczenia historyczne mówią nam o tym, ile kosztowała cały naród okresowa demoralizacja. Dzisiaj, kiedy zmagamy się o przyszły kształt naszego życia społecznego, pamiętajcie, że ten kształt zależy od tego, jaki będzie człowiek. A więc czuwajcie.
Jasnogórska Królowo Polski, wraz, idziemy wraz z Tobą z radością na spotkanie Pana. Modlimy się za Ojca Świętego Franciszka, prosimy o, dla niego o zdrowie i potrzebne dary Ducha Świętego w posłudze Kościołowi powszechnemu. Polecamy Kościół w naszej Ojczyźnie na czele z przewodniczącym episkopatu, arcybiskupem Stanisławem Gądeckim oraz modlimy się za nuncjusza apostolskiego Salvatore Pennacchio, obecnego wśród nas księdza arcybiskupa Wacława Depo, naszego częstochowskiego metropolitę. Polecamy kapłanów oraz osoby życia konsekrowane. Polecamy nasz pauliński zakon na czele z ojcem generałem Arnoldem Chrapkowskim. Modlimy się za ojców i braci konwentu jasnogórskiego, ojcem przeorem Marianem Waligórą, a w szczególny sposób modlimy się za kleryków, nowicjuszy, kandydatów. Prosimy o nowe powołanie do naszej wspólnoty paulińskiej. Prosimy zarządzących na czele z panem prezydentem i panem premierem, aby stanowili prawo broniące godności człowieka i chroniące życie człowieka od chwili poczęcia aż do naturalnej śmierci. Modlimy się za Bractwo Najświętszej Maryi Panny Królowej Korony Polskiej. Modlimy się za wspólnoty prowadzone przez Bractwo, wspólnotę zawierzenia rodzin, wspólnotę niespokojnych nadzieją, wspólnota poszukujących męża i żony w wieku od dwudziestu pięciu do czterdziestu lat, którzy tu w domu Matki pod jej niepokalanym sercem odnajdują swą miłość prowadzącą do małżeństwa. Polecamy wspólnotę małżeństw i rodzin, wyrosłą z zawierzeń oraz wspólnotę osób oddających się w niewolę miłości według świętego Ludwika Grignion de Montforta. Pamięcią obejmujemy wszystkich chorych i cierpiących, zwłaszcza naszych współbraci, ojców Janów. Prosimy o szczęśliwą operację dla Tadeusza, o założenie rodziny dla Sławomira. Prosimy o powrót do zdrowia wszystkich, którzy nas o tę modlitwę proszą. Polecamy także wszystkich, którzy służą pomocą chorym, cały personel medyczny, lekarzy, pielęgniarki i wszystkie osoby posługujące chorym. Modlitwą obejmujemy wszystkich dobrodziejów i ofiarodawców Jasnej Góry oraz polecamy wszystkie intencje zapisane w Księdze Modlitwy Apelowej. Dziś, Maryjo, nawiedzasz świętej kopii obrazu jasnogórskiego parafię świętego Jerzego w Poznaniu. Zawierzamy Ci duszpasterzy oraz wszystkich parafian. Modlimy się za wszystkich radiosłuchaczy rozgłośni katolickich z nami złączonych oraz telewidzów telewizji Trwam, a także internautów. Polecamy wszystkich nas tu zgromadzonych w kaplicy cudownego obrazu oraz pielgrzymów, którzy dziś nawiedzili jasnogórskie sanktuarium. Modlimy się tajemnicą zesłania Ducha Świętego. Ojcze nasz, Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Pod Twoją obronę, Cielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych. Wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, Pani nasza, Orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj. Święty Michale Archaniele, nas w walce, a przeciw niego złości złego ducha, naszą obroną. Gromić raczył, pokornie o to prosimy, wozu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Księdza arcybiskupa Wacława prosimy o błogosławieństwo.
Tutaj na Jasnej Górze ostatnio gościliśmy z posługą apostolską księdza kardynała Roberta Sarah i pokazał nam pewne światło na drogach Adwentu, że każda parafia, każda rodzina, każda szkoła ma bardzo podstawowe zadanie: wygnać kłamstwo.
Wiemy, że bez pomocy Ducha Świętego, który przenika sumienia, jest to niemożliwe. Dlatego prosimy Maryję, oblubienicę w Duchu Świętym, módl się za nami. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Bóg zapłać za wspólną modlitwę apelem jasnogórskim. Jak każdego dnia łączymy się w tej godzinie z duchową stolicą naszej ojczyzny, aby tam składać nasze życie, nasze intencje, nasze radości i troski przed obliczem.